Jest, słuchajcie, piękny poranek. Jest przynajmniej słonecznie, chociaż wietrznie. Zobaczcie, jak ładnie. No co? Aha.
Wargnęła cię.
Aha. A tamta jak się cieszy.
Ale ma ładny ogon zrobiony.
No, jak księżniczka.
Bardziej czyszczona chyba.
Jak się cieszę, <laughs> że wyszła. No cześć. <laughs> Widzisz, że się boję ciebie.
Ślicznotka taka. Wiesz, jak tu jest milutka?
Tak? Kiciu. Fajną tą sierść ma, no nie?
No, taka milutka.
Gwiazdo. Tak.
Kościelny konisa.
No i teraz idziemy, chyba na łyżwy pójdziemy. Coś mąż jeszcze chciał powiedzieć tutaj.
Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na nietypową sytuację, gdyż w okolicy pojawił się koń, który sam przyjechał na wczasy. Był sprytniejszy od pana, budżet mieli ograniczony, więc koń sobie załatwił wczasy pierwszy. No i jest sam, <laughs> bez pana.
No właśnie. Dokładnie. I mieszka w hotelu. Nie pytaliśmy się, czy jest jakiś właściciel. No nie ma, tak, że to się tak zadziało i to jest trochę dziwne. Tu jest jakiś medical spa hotel, czterogwiazdkowy. Uuu, Kicia się grzeje. Kiciuś. Na słoneczku. Lawendowe termy, ładny, ładny napis. I lawendy mają pełno, zobaczcie. Stąd ta nazwa.
Tutaj jest oferta pokazana. Tak ładnie to musi wyglądać latem, te lawendy. I słuchajcie, nie ma miejsc. Wszędzie wszystko pozajmowane. Znaleźliśmy tylko tutaj w tym domku. <laughs> Nie, w tamtym. W tamtym, tak, w tamtym mieszkaliśmy. A tam są, o, tutaj są pokoje. Taki komfort, 320 zł za dwie osoby ze śniadaniem. Tak, jedzenie tutaj.
Bardzo dobre. Pokaż tutaj tą
Mhm, tak, w tym właśnie domku.
polską karczmę taką.
Tak, taka brzydka naprawdę, ale super.
A jedzenie.
Takie naprawdę wiejskie, takie typowo polskie, bez chemii, bez konserwantów.
Tak, oczywiście. Nasza córka jak jest bardzo wybredna, to tutaj naprawdę wszystko jej smakowało.
Tak.
Coś dziwne. W szoku jesteśmy.
Naprawdę. No, fajnie.
No ale chemia, chemia, chemia.
A tu jest Arab. Cześć. Cześć, kochany.
O, jaki śliczny. Taki on jest ładny ten.
Cześć. O Jezu, śliczny.
Chodź, pobiegajmy razem.
<laughs> Zobacz, jaki fajny.
On się tak popisuje spokojnie.
O Jezu, jak ładnie.
On się tak popisuje, wiesz, nie?
<laughs> No tak.
Żeby zrobić wrażenie takie.
Ale ładny. Arabek.
Coś na G. Augustin?
Gustis.
<laughs> Gustis. Gustis.
Gustaw.
Gacek.
Gąsio. Giruś.
Gąsior.
<laughs> Jakoś na G.
Bab. I ten pies, jak to widzi.
<laughs>
O, to jest już cwał. To był już cwał.
Cwał, no. Jak się wyżywa. <laughs> Ale piękne. To są apartamenty, w których nawet można w wiatraku mieszkać. Proszę bardzo. Okienka, wejście. A tu jeszcze niespodzianka. Małe kicie. I to mój mąż, słuchajcie, znalazł. Przechodziliśmy, a Andrzej tutaj, ja bym nigdy na to, po prostu nigdy nie zerknęła. I jeszcze okulary ma założone.
Jaki Andrzej? Johnny. Johnny, mam na imię Johnny. My name is Johnny.
O Boże!
<laughs>
<laughs> Ten drugi mniejszy.
Dwa rysie.
Chyba młodszy jest.
<laughs> Jak się boją.
Miau, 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 miau. Miau, miau.
Ale no identyczne.
Ryśki?
No, jak nasz.
Bo to są typowe polskie chłopaki.
Tak.
<laughs> Zapomniałyśmy, jak się jeździ na łyżwach, słuchajcie. Jesteśmy, dzisiaj jest nasz, cały parkiet jest nasz, możemy nawet tańczyć.
Nie, ja już
No ale niestety pozapominałyśmy.
Może ty zapomniałaś.
<laughs> Nie, ja nie zapomniałam. To się nie zapomina, ale jest trochę dziwnie. Cały czas musimy słuchać disco polo. Oliwka się wczuwa. <laughs> To jest jej ulubiona muza. Nie żartuję. <laughs>
Nowe usta masz. Kolejny raz.
Idziemy znowu na termy. Tak.
Bardzo polecam.
Tak?
No.
O, jak Oliwka poleca, to znaczy, że musi być fajnie.
Polecam Oliwię.
<laughs> Na zewnątrz wydaje się w ogóle, że jest mało miejsca. Słuchajcie, my na początku bardzo dużo, a w lato to musi być super.
Boże, a ile tam jest tych basenów? Jezu. So everything and coś tam be alright.
<laughs>
Jest ta piosenka. Ej, to... Tam też jest dużo ludzi.
No, a ja jak słoń.
Jeszcze było.
Spróbuję być syrenką 39-letnią. Udało się. Oliwka mi pokazuje, jak się kładzie na dnie, a ja tego nie potrafię.
Mama się poddaje.
Nie, nie poddaję się, ja próbuję cały czas.
Mama chce być żywy.
Zapraszam was pod wodę.
Mama chce być zombie, żywy trup.
Tak, chcę być trupem. Położę was na dnie.
Zabierzemy was w ten magiczny świat.
Ale cwania.
Teraz przedstawiamy pocałunek małżonków. Występuje Eliza, mama, Andrzej, tata.
Pojedynek na
Pocałunek. Na miejsca, gotowi i start! Wygrała Eliza, mama! Bo tata tak.
Wychodzą dinozaury.
Jesteśmy na kolacji.
Po obiedzie. Tak?
No, taki obiad do kolacja, bo jest prawie już 18. Oliwka, smakuje Ci jedzonko?
Mhm.
Nie wracamy do domku.
Szkoda.
To wszystko. Wracamy do naszego miejsca zamieszkania. To by było na tyle.